W poważnych bzdurach rozmawiamy sobie z różnymi ludźmi o tym, czy ktoś jest paskudą, czy nie jest paskudą, czy jest dupkiem, czy jest jebnięty, czy jest w ogóle coś. Dzisiaj znowu ze mną Paulina i będziemy rozmawiać o bardzo ciekawych rzeczach. Znowu o wadze.
Znowu waga.
Znowu waga.
Czy znowu się zgodzimy?
Gruba sprawa. <laughs> Gruba sprawa.
Czy znowu się zgodzimy, no?
Niechcący skomentowałem wagę mojej dziewczyny i nie wiem, jak to naprawić.
Jak to niechcący? Słucham, słucham, no.
Nie wiem, jak zacząć, więc po prostu opowiem historię. Ja, 21-letni mężczyzna i moja dziewczyna 19-letnia. Jesteśmy razem od 2 lat. Kiedy zaczęliśmy się spotykać, była totalną fanką siłowni. Razem ćwiczyliśmy, żeby trzymać formę. Moja dziewczyna ma też syna, którego urodziła w wieku 15 lat z innego związku. Ojciec dziecka nigdy się nim nie interesował, więc ona musiała sobie sama radzić. Wyrzucili ją z domu, pracowała na 2 etaty, chodziła do szkoły i jednocześnie opiekowała się dzieckiem. Kilka miesięcy po tym, jak zaczęliśmy być razem, jej syn zachorował na białaczkę. Niestety po kilku miesiącach chemioterapia nie zadziałała i chłopiec zmarł 5 miesięcy temu.
O matko, ale smutna historia.
Smutne. To bardzo mocno ją uderzyło. Skontaktowała się z rodzicami, którzy zaproponowali, żeby wróciła do domu i przestała pracować, żeby mogła poradzić sobie ze stratą. Zamiast tego zamieszkała ze mną, a ja obecnie ją utrzymuję. Od jego śmierci przytyła ponad 30 kg.
Wow, to jest dużo.
I nie wygląda już tak, jak się kiedyś poznaliśmy. Zaczęła wracać do normalności w niektórych aspektach, na przykład znowu cieszy się różnymi rzeczami i stała się bardziej otwarta seksualnie. Niedawno byłem na imprezie i zdradziłem ją. Dum, dum, dum.
No, pozamiatane. Mhm.
To była tylko sprawa fizyczna, nic emocjonalnego, po prostu ciało tej drugiej dziewczyny przypominało mi moją dawną dziewczynę.
Nie, ja po prostu... Nie, czy ja już mogę to teraz komentować? Czy ja już mogę? Ten fragment.
No słucham.
Ja rozumiem, że to są młode osoby, 21 i 19. Kumam. Ale jak słyszę, że ktoś mówi, że zdrada była tylko fizyczna, sobie myślę, no i co, przepraszam, potknąłeś się i wylądowałeś w cudzych genitaliach?
Nie. Nie, to oznaczało to, że nie chciał z tą osobą być, tylko po prostu mu się spodobała ta dziewczyna i poszedł z nią do łóżka.
No to nie trzeba było. Nie, dla mnie to w ogóle nie jest po prostu i tylko. Ja dupek.
A dla niego było. A dla niego było.
Dupek, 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 dupek.
<laughs>
No, czytaj dalej.
Zdradziłem ją. Problem w tym, że na imprezie były jej znajome, które zrobiły zdjęcia, jak się całuję z tamtą dziewczyną, a potem wychodzimy razem.
Fuck. I on uważa, że to był... Nie, ja po prostu już się we mnie gotuję. On uważa, że to był problem, że mu zrobiono zdjęcia. Nie uważa, że problemem było to, że zachował się beznadziejnie.
Nie. Problem był, że niechcący skomentował wagę mojej <laughs> dziewczyny.
No dobra, no.
To jest zupełnie sprawa poboczna, zdradzał, nie zdradzał.
Taki tam szczegół, drobiazg. No.
Kiedy wróciłem następnego ranka, moja dziewczyna była wściekła. <laughs> Surprise, surprise.
Surprise, surprise, dokładnie samo pomyślałam, no.
Krzyczała i płakała, że mnie kochała, że mi ufała, że po stracie syna to dla niej za dużo. Nie brałem tego na serio, bo od śmierci syna ma bardzo zmienne emocje. <laughs> Przepraszam. Więc myślałem, że po prostu musi to przetrawić.
Co za toksyczny koleś.
Ale nie przestawała, więc po ponad pół godziny...
No jak mogła, no jak mogła. Co za w ogóle histeryczka na bank, histeryczka, no.
Czekaj, czekaj. Więc po ponad pół godziny nie przestawała przez całe pół godziny.
Mhm. No jak śmiała, no mówię, że histeryczka, no.
Jak śmiała, pół godziny. Powiedziałem, gdybyś tak nie przytyła, to nie musiałbym tego robić. Znaczy nie, no musiał, no po prostu musiał. No nie było innej opcji, no musiał, no przecież przytyła to musiał.
Nie, wiesz co, po prostu jestem tak wściekła, że już czuję łzy w oczach, jak mi się nabierają ze wściekłości. No, jest tam ciąg dalszy?
<laughs> Jest.
Aha.
Gdybyś tak nie przytyła, to nie musiałbym tego robić. Od razu przeprosiłem i próbowałem. Od razu przeprosił, przecież co, jaki problem.
O, złoty chłopak, złoty chłopak.
<laughs> I próbowałem wytłumaczyć, że nie miałem tego na myśli w ten sposób, ale ona mnie nie słuchała i zamknęła się w sypialni na resztę dnia.
Mhm.
Następnego dnia porozmawialiśmy i postanowiliśmy spróbować to naprawić. Ale ona bardzo się zmieniła. Nie chce ze mną sypiać, a kiedy raz się zgodziła, to tylko przy zgaszonym świetle i bez dotykania.
No ciekawe dlaczego. Mm?
Nie gotuje już dla nas obojga, robi jedzenie tylko dla mnie. To spoko. <laughs> Myślałem, że dla siebie, dlatego chciałem to przeczytać jeszcze raz.
Mhm.
Odwołuje wszystkie plany, jakie mieliśmy z przyjaciółmi, albo każe mi iść samemu. Przestała nosić kolorowe ubrania, które zawsze uwielbiała i teraz ubiera się tylko w czarne dresy i bluzy. Nie pozwala mi się do niej przytulać i trzyma poduszkę między nami w nocy, twierdząc, że jest jej potrzebna do ustawiania pleców. Kiedyś codziennie razem braliśmy prysznic, a teraz kąpie się, kiedy jestem w pracy i zamyka drzwi na klucz. Prawie w ogóle ze mną nie rozmawia i unika kontaktu wzrokowego. Próbuję złapać ją za rękę, ale odsunęła ją. Jestem tym zmęczony.
O, biedactwo, biedactwo.
Chcę, żeby nasz związek wrócił do tego, jak było, zanim straciła syna. Albo zanim zaczęła być wobec mnie taka zimna.
Nie, ja po prostu nie wierzę, nie wierzę.
<laughs> Ciekawe, że to te punkty.
Prawda? A zdrada w ogóle nagle...
Jedna, bo to w ogóle dlatego, że powiedział, że była gruba, dlatego.
Że jest gruba, no i że to jest jej wina, że ją zdradził.
No, przecież nie dlatego.
Mhm.
No nie, nie. Ona się do niego nie odzywa dlatego, że on powiedział, że jest gruba, a nie dlatego, że ją <laughs> zdradził.
Nie no, bo on jej powiedział, że gdyby nie była gruba, to by jej nie zdradził.
Jedna z moich koleżanek, <laughs> która ma dwójkę dzieci, powiedziała mi, że to wszystko moja wina. Mądre ma koleżanki przynajmniej.
No.
I zdrada, i ten komentarz o jej wadze. No. Mm-hmm. Twierdziła, że jedzenie może być dla ludzi formą pocieszenia. Moja dziewczyna miała zdiagnozowane kompulsywne objadanie się w wieku 13 lat i dopiero po terapii stała się miłośniczką zdrowego stylu życia. I że nigdy nie zrozumiem, co ona teraz czuje. Ale przecież rozmawialiśmy o tym, że chcemy mieć więcej dzieci. Ta rozmowa była po śmierci jej syna, więc myślałem, że to zamknęło dla niej temat. Mam wrażenie, że jeśli będzie się tak zachowywać, to nasz związek długo nie potrwa. Wiem, że jej ojciec powiedział jej, że zawsze może wrócić do domu i że zapłaci za jej terapię żałobną, na którą chodzi 3 razy w tygodniu. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam z jej fochami. Boję się, że znowu zrobię coś głupiego, jeśli nie zacznie spełniać moich potrzeb. Jak mogę jej pomóc się z tym uporać? Czy mogę powiedzieć coś, żeby to naprawić? Chciałbym zauważyć jedną rzecz. Chciałbym zauważyć, że ten gościu jest tak nieświadomy tego, jakim jest chujem, że napisał to w internecie.
I on nawet nie widzi w ogóle nic złego. Nic. Kompletnie. Zero, zero refleksji jakiejś. Mi jest tak szkoda tej dziewczyny. Nie wiem, jak mamy skalę dupkowatości, no nie? Od 0 do 10. Gdzie...
Muszę zrobić sobie tu skalę.
Tak, zróbmy sobie skalę.
Tak, to jest super.
Gdzie 10 to jest największy dupek, no to kto jest największym dupkiem? Bo dupek to jest tak powiedzmy piątka, nie?
No.
Szóstka może. I potem są jeszcze gorsi dupkowie i paskudy i dziady, wstręciuchy.
Tak. A dupek... Nie, paskuda jest mniej niż dupek. To trzeba przemyśleć.
Musimy to przemyśleć. W każdym razie, jak jest skala od 0 do 10, gdzie 10 to jest najgorszy człowiek, to on jest tak myślę na setce.
Przemyślimy, tak.
Po prostu on wylatuje poza skalę bardzo mocno. I teraz nie wiem, bo czy to jest jego wina, że jest głupi?
Tak nieświadomy tego.
Czy można karać ludzi? Bo on jest po prostu głupi, on jest idiotą.
Ale chciałbym jedną rzecz. Nie będę go bronił za bardzo.
<laughs> To byłoby trudne, ale no, chciałam to słyszeć.
Nie będę go bronił za bardzo. Ale są dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że ja nie uznaję czegoś takiego, że mówisz, hej, spróbujmy być razem, a wciąż się zachowujesz.
Mhm.
Znaczy, albo próbujemy być razem i wszystko zostawiamy za sobą, czyli te złe rzeczy, czyli kurde, wybaczam ci, zdradziłeś mnie, powiedziałeś, że jestem gruba, spoko, ale starajmy się oboje robić, albo rozstańmy się i koniec. To znaczy, no takie coś, kurde, spróbujmy być razem, a nawet ręki... Ja rozumiem, że Rozumiem, że nie dla każdego to może być łatwo przejść ten krok, ale to wtedy też można powiedzieć, hej, daj mi miesiąc, uporam się z tym, potem spróbujemy. Tak też można zrobić. Ale są takie rzeczy, jak na przykład to, że chciał jej podać rękę, a ona ją odsunęła. Pewnie dlatego, że się nim brzydziła, ale to wtedy nie próbujmy być razem.
Ja się jej wcale nie dziwię, tylko pamiętaj, znaczy rozumiem, o czym mówisz i co do zasady się z tym zgadzam, ale nie zapominajmy o tym, że to są bardzo młode osoby. Ona ma 19, on 21, z tego co pamiętam. Ona jest też w trudnej sytuacji, bo niedawno zmarł jej syn, więc na pewno jeszcze tej żałoby, znaczy tak zakładam, że tej żałoby jeszcze nie przeszła do końca, więc rozumiem, że jej emocje mogą być bardzo, nawet nie, chwiejne może też, ale to brzmi, jakby to ona była winna, nie chcę winy stawiać na nią. Po prostu chodzi mi o to, że ona może czuć się sama ze sobą zagubiona i może nie być zdolna do podjęcia trudnej decyzji, jaką jest odejście od faceta. Nawet takiego gnojka po prostu. Więc nie wiem, no rozumiem, o czym mówisz, ale też rozumiem to, że ona może nie umieć podjąć tej decyzji na tym etapie swojego życia.
No ale to robi mu nadzieję i mówi, że hej, spróbujemy. On ma nadzieję, on myśli, zaraz ci powiem, co myśli.
On ma nadzieję. No, nic mądrego na pewno.
<laughs> Że zamknęło to temat i ma wrażenie, że jeśli tak będzie się zachowywać, to nasz związek długo nie potrwa.
Ja mam nadzieję, że ten związek długo nie potrwa. Mam nadzieję, że już go dawno nie ma.
Nie, już go dawno nie ma, mam nadzieję też, no.
I że dziewczyna poszła na terapię i wyszła z tego i że jest piękną, duchowo cieszącą się z życia osobą.
Ale...
A jemu tego nie życzę.
<laughs> Ja życzę wszystkim. Nie wolno być niemiłym. Znaczy nie, no w ogóle czy jest dupkiem, czy nie, to on jest, mówię ci, on jest takim dupkiem, że on sobie nawet z tego nie zdaje <laughs> sprawy, że jest. To jest niesamowite.
Też mi się wydaje, że on, ale zastanawia mnie, jaki trzeba mieć background. Czy w ogóle jest jakaś, wiesz, zasada, że na przykład pochodzisz, nie wiem, z takiego środowiska, to masz większą szansę być takim dupkiem bezmyślnym jak on, czy nie?
Nie wiem. Nie wiem, czy to jest zależne od tego, gdzie się wychowałaś. Ale pewnie tak. Pewnie to, jak widzisz swoich rodziców. Wiesz, masz rodziców, którzy się zdradzają na prawo i lewo i jakoś z tym żyją, bo przecież kiedyś mnóstwo takich związków było. Gdzie facet szczególnie, tak, zgadzam się, faceci szczególnie, ale że sobie zdradzali, a kobiety nie miały żadnego innego wyjścia, tylko po prostu tak było i może do tego się przyzwyczaił, tego się nauczył i tak wie. I dlatego nie widzi w tym nic złego, bo zauważ, że w tym tekście, oprócz tego, gdzie mówił, że zdradziłem, i to też nawet było, to jak on to napisał w ogóle, niedawno byłem na imprezie i zdradziłem, to była tylko sprawa fizyczna, nic emocjonalnego, po prostu ciało tej drugiej osoby przypominało mi moją dawną dziewczynę.
Znaczy, zacznijmy od tego,
I problem polegał na tym, że na imprezie były jej znajome.
no właśnie do tego zmierzam. On nawet nie wziął odpowiedzialności za swoje czyny. On nawet nie potrafi się przyznać.
No, czyli on uważa, że to było normalne.
No chyba tak. Chyba tak.
No, więc może wyrósł w takim domu, w którym to było bardziej normalne.
Nie wiem, z czego się biorą takie rzeczy, ale strasznie się we mnie gotuje. Strasznie. Okropnie. Nie no, jego nie wybronisz.
Nie, nie zamierzam. Nie zamierzam. Już tyle razy powiedziałem, <laughs> że jest wielką, okropną, obleśną paskudą, że chyba nie. Chyba nawet nie będę próbował. Aczkolwiek uważam, że w ogóle dużo jest z mojej takiej perspektywy znajomych, gdzie ktoś mówi: hej, dobra, wybaczam ci, przejdźmy dalej, naprawmy związek, a potem co tydzień to wypomina, albo wiesz, wciąż jest nie tak, ciągle się fochuje i nie wiadomo, jak z tym wytrzymać. Nie, no nie wiem, ale po prostu uważam, że jeżeli ktoś podejmuje tą decyzję, hej, próbujmy, to wymaga w chuj starania się, żeby to naprawić, ale obie osoby powinny się w chuj starać. Obie. A nie, że jedna osoba, która jest ofiarą w tej sytuacji, w tym przypadku kobieta, ona jest księżniczką, której trzeba wszystko przykładać. Boże, ale ktoś mnie zaraz zjedzie.
Nie, ja cię zjadę za to już, wiesz, nie musimy nawet czekać, ja cię za to zjadę.
No nie, nie, chodzi o to, że obie osoby powinny się w chuj starać, sorry.
<laughs> Ale czy ty rozumiesz, że jeżeli jesteś tą osobą zdradzoną, to zabiera ci się coś, co jest najważniejsze tak naprawdę w związku, czyli poczucie bezpieczeństwa i zaufania.
No dobra, spoko, to mówisz nara.
I to nie jesteś w stanie obudzić się na drugi dzień i stwierdzić, dobra, ufam ci na nowo. No to tak nie działa.
To staraj się, rób coś na przekór sobie. No sorry, ale na tym polega staranie się.
Nie wiem, ja uważam, że osoba, która została zdradzona, ma pełne prawo, żeby najpierw się uporać ze swoimi emocjami i nie musieć się o nic starać w tym związku. Jedyne co, to powinna się postarać dla samej siebie, w sensie osoby dla samej siebie, kobieta czy mężczyzna, zastanowić się, czy jest cokolwiek wartościowego w tym związku, dlaczego chcę w tym związku zostać.
Ale od tego jest separacja. Separujecie się na miesiąc, na dwa, na trzy i wtedy macie czas na to, żeby sobie pomyśleć, a nie mówicie, staramy się naprawiać związek i wciąż jest słabo.
Wiesz co, zastanawiam się, wiem, że to jest totalnie indywidualna kwestia. Gdybym dowiedziała się, że mój partner mnie zdradził, nie mogłabym na niego patrzeć na 100%, ale załóżmy, żebym stwierdziła, że no dobra, ale jest coś, co nas łączy, ach, niech będzie, mamy wspólne dziecko. Bo nie wiem, co innego mogłoby mnie przytrzymać przy facecie, który mnie zdradził.
Kredyt.
Kredyt. To bardziej możliwe.
Nie mam gdzie mieszkać.
Nie wiem. I stwierdzam, że okej, potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć. Gdybym dała sobie czas na przemyślenie, wydaje mi się, że nie ma opcji, żebym wróciła do tego związku.
No to dobrze.
No.
To znaczy, że nie powinnaś do niego wracać.
Może tak powinno się zrobić. Może właśnie tak jest, no.
No właśnie.
Może tak jest. Bo wydaje mi się, że tak długo, jak jesteś blisko tej osoby i widzisz, ta osoba, która cię zdradziła, się stara, że naprawdę jest jej, wiesz, głupio, wstyd, czuje się z tym źle, bierze odpowiedzialność za to, bo wie, że źle zrobiła, a nie zdarzyło się na imprezie. Boże, ja nie mogę tego słuchać, po prostu to jest...
Tylko bierz odpowiedzialność za to.
Wiesz, gdzie jest problem? Że twoje koleżanki miały telefon.
Tak, to jest wina twoich koleżanek, że miały telefon i ci wysłały zdjęcia, jak ja się całuję. No. Nie no, co za dupek.
To one w ogóle cię skrzywdziły.
Czekaj, bo zgubiłam wątek przez ciebie.
To one cię skrzywdziły, bo ci wysłały zdjęcia. Jakby ci nie wysłały zdjęć, to nie byłabyś skrzywdzona.
A wiesz co? To jest dobra kwestia poboczna. Abstrahując od tej sytuacji. Czy jak masz znajomych i dowiadujesz się, że jedna strona zdradza drugą stronę, to powiedzieć czy nie powiedzieć?
Nie powiedzieć. Ja jestem za nie powiedzieć. Mam to mocno przemyślane. Nie wtrącać się. Nie może to może spowodować dużo problemów między tobą a tą osobą, a to jest ich sprawa.
Ja mam wciąż mieszane uczucia. Znaczy z jednej strony uważam tak jak ty, plus dochodzi taka kwestia, szczególnie w tych czasach, chociaż nie wiem, może kiedyś też tak było, że nie wiemy, czy na przykład nie mają związku otwartego. I jeżeli powiesz dziewczynie, już będę szła stereotypowo, powiesz dziewczynie, że facet ją zdradza, to tak naprawdę dla niej nie będzie problemem to, że on sypia z jakąś inną dziewczyną, bo jakby mają to dogadane, tylko problemem będzie to, że ktoś inny o tym wie.
To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, mogą mieć związki otwarte, są różne i mogą mieć takie ustalenie, że nie mówią o sobie o tych innych związkach.
Mhm. Też tak może być, no. Też tak może być.
Hmm? To w ogóle ciekawa sprawa, no to prawda. Ale ja w ogóle, to jest, wydaje mi się, że wciąż to, co powiedziałaś, jest w moim, to jest ich sprawa, ja się nie będę mieszał.
Mhm. Mhm. No tak, ale na drugim biegunie jest to, że wiesz, na przykład dowiaduję się, że facet zdradza moją najbliższą przyjaciółkę i wiem, że nie są w związku otwartym, no nie? Bo to jest moja najbliższa przyjaciółka, więc wiem. No i teraz to jest bardzo słaba sytuacja, w której nigdy nie chciałabym się znaleźć, bo przysięgam, że nie wiem, co bym zrobiła i co bym miała zrobić, bo rozumiem ten argument, że to mogłoby zepsuć moje relacje z nią.
Jeszcze by ci nie uwierzyła, na przykład.
Jeszcze miałabym zdjęcia. Załóżmy, że chociaż nie wiem z czego, no z łóżka nie mam zdjęć, no.
A nie, ale... No.
Nie wiem, wydaje mi się, żeby, zakładając, żeby nawet uwierzyła, no nie, ale powiedzmy, oni by to między sobą przegadali i wtedy to ja byłabym tą, wiesz, persona non grata.
No. Mm. I to...
Ale z drugiej strony, jeśli tego nie powiesz swojej najbliższej przyjaciółce, to sam ze sobą się czujesz źle, że coś ciebie za przyjaciel.
To ja nie.
To ty nie.
To ja nie.
To ty nie.
To bardziej bym się zastanawiał o czym innym. Że jak nie powiesz jej, a ona się kiedyś dowie i się dowie, że ty wiedziałaś i jej nie powiedziałaś, to będzie miała żal do ciebie.
Mhm. Że będzie miała żal. Mhm.
Ale uważam, że dobra przyjaciółka powinna zrozumieć to, że nie chciałaś się mieszać.
No dobra, a gdybyś ty był w związku i twój przyjaciel, <laughs> wiem, brzmi absurdalnie, ale twój przyjaciel by dowiedział się, że twoja dziewczyna, partnerka, żona, nie, żona to w ogóle, nie chciałbyś wiedzieć.
<laughs> No. Nie chciałbym wiedzieć.
Nie chciałbym, zupełnie nie chciałbym.
Ja bym chyba chciała. Ja bym chciała, znaczy tak długo jak...
Już chyba chciała oznacza nie chcę.
Nie, tak długo jakby nikt o tym nie wiedział, że mnie facet zdradza, to chyba wolałabym nie wiedzieć. Szczególnie jeśli to byłaby kwestia jednorazowa. Tak jak tutaj nasz kolega, prawda, na imprezie zdarzyło się. Ale jeżeli by ktoś inny o tym wiedział, to chciałabym wiedzieć.
Ja takie mam trochę wrażenie.
No.
To może być strasznie seksistowskie złe wrażenie, ale że to nie jest jedyny raz, tylko to jest jedyny raz, gdzie koleżanki miały telefon.
Gdzie ktoś go przyłapał. Tak, no. Nie zdziwiłabym się.
Jak on nie widzi w tym nic złego, to wydaje mi się, że to nie był jedyny raz. Chyba że akurat tak się zdarzyło, że nie było innej możliwości.
Jak nie było innej możliwości? No nie mógł wyjść, kurczę, z escape roomu, jak nie będzie miał seksu z koleżanką?
Nie, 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 nie było innej możliwości mieć seksu z kimś innym. Chodzi o to, że to był jedyny...
A, okej. Kiedy mu się zdarzyło, kiedy mu się trafiło.
Kiedy... Tak, tak.
Okej. <laughs> Escape room.
<laughs> Tak. Tu masz maszynę, musisz podłączyć, ale jak nie umiesz matematyki, to tu masz dziewoje. <laughs> To by był dziwny, dziwny, dziwny escape room.
Znaczy, powiem ci, dzieją się już tak dziwne rzeczy na naszym świecie i w naszych czasach obecnych, że nie wiem. Nie, no mam nadzieję, że takie rzeczy się nie będą działy. Uff, dobra, chyba skończyliśmy ten wątek, co?
Tak.
Ja jestem zmęczona tymi zdradami.
Werdykt? Werdykt?
Wyskoczył poza skalę bardzo mocno.
Dziękuję bardzo za obejrzenie lub wysłuchanie podcastu Poważne Bzdury. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to może następny też wam się spodoba. A jak wam się nie spodobał, to tym bardziej może następny się wam spodoba. A tymczasem możecie zaobserwować podcast na Spotify albo na YouTubie, albo gdzie tam sobie słuchacie podcasty. Dziękuję bardzo i do następnego odcinka.